Cześć, witam wszystkich, zapraszam na szybki unboxing gry, jak widzicie, Ghostwire Tokyo. W edycji standardowej, co prawda, tak naprawdę nic specjalnego, no ale postanowiłem nagrać krótki taki filmik, oczywiście ekskluzyw na PlayStation 5 od Bethesdy. Wiadomo, Bethesda została wykupiona przez Microsoft, także jedna z ostatnich pozycji po Deathloopie, właśnie Ghostwire Tokyo jeszcze jako właśnie ekskluzyw na, o tu kotek się pojawił, na właśnie na PlayStation 5. Także tak jak mówię, no widzicie, gra od 12 lat, jest to prawda, co prawda to gra trochę z dreszczykiem i tak dalej. Tango Gameworks, developer, tak, wydawca oczywiście Bethesda, tak jak wspominałem. No i tutaj tak naprawdę całkiem niezłe oceny ta gra dostała. Tutaj już sobie to napocząłem. No i standardowo po otwarciu tutaj ten główny art, tak, czyli książeczka ze sterowaniem, z obłożeniem DualSense'a. Także standard, chociaż też nie zawsze to jest teraz. No oczywiście płyta Ultra HD Blu-ray, tak. No i tutaj właśnie jest ten art w środku. Mógł być jakiś steelbook, mogła być nawet jakaś edycja kolekcjonerska, no ale niestety nie ma. Czyli mamy taki art Tokio. Także możemy sobie właśnie jakby zrobić alternatywną wersję okładki, jeżeli chcemy. Wtedy to wygląda tak po prostu. Czyli też całkiem, całkiem fajne klimatycznie. Trochę tutaj przypomina to Personę piątą. No albo standardowo właśnie, normalnie, tak. Bardzo dobry taki art przykuwający jakby uwagę. No na pewno japońszczyzna, tak, no specyficzny tytuł, ale z pierwszej osoby, ale całkiem niezłe oceny i na pewno w którymś z odcinków Padloga będziemy to omawiać. I teraz właśnie zaczęły się te promocje z PlayStation Days of Play, czy to w wersjach cyfrowych, czy właśnie w pudełkowych. Czyli ta wersja, którą tutaj widzicie, jest obecnie dostępna w Wielkiej Brytanii za 25 funtów, także dobra cena mi się wydaje. Sieć sklepów z zabawkami Smyths, ale również w Game'ie. Także w Game'ie chyba jest tam trochę drożej, około 30, no w Ceksie używane po 40 funtów, także oni nadal cenę trzymają. A tutaj promocja fajna w Smythie właśnie i za 25 funtów nówka w folii, także warto. Ekskluzywny tytuł na PlayStation 5 oczywiście. Także to by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.